To zaczynanie jest zawsze najgorsze. Ja nie wiem, to później jak się rozkręcę, to już gadam coś tam, a przywitanie jakoś tak... Dobra, nieważne. Witajcie i nie było mnie troszeczkę, ale pewnie nawet nie zauważyliście tego, bo jeszcze nie mam zbyt dużego tutaj oglądania na YouTubie, ale nieważne. Dobrze. Ten rok zaczął się trochę dziwnie. Na Boże Narodzenie nie pojechaliśmy do Polski, chociaż było w planie, ale nie wyszło. Ale pojechaliśmy za to na początku stycznia. Tam miałam takie plany, co to ja nie ponagrywam, gdzieś tam pojadę, coś zobaczę i w ogóle nic nie zrobiłam takiego. Trochę pleneru nagrałam, to troszkę tutaj wam przebitek wrzucę, bo zastała nas piękna zima. Praktycznie no nic nie nagrałam z wyjazdu do Polski, nigdzie się nie ruszyłam. Byłam w sumie jakoś, bo brat kupił busa. I później jeszcze przed całym swoim wyjazdem do Niemiec, przed powrotem, jeszcze pojechałam z nim kupić, jak to, kowadło. Takie dawniejsze kowadło. Dobra, kto wie, to wie, kto nie, to trudno. <laughs> To niech sobie wygoogla, kowadło dawniejsze. No i wróciłam, parę dni do pracy poszłam i dostałam termin na operację. Także wczoraj miałam operację, 1 lutego. Jeszcze mi w sumie znieczulenie nie odeszło całkiem, także jeszcze mi noga jakby wisi. Muszę, kulę to chyba będę z tydzień nosić, nie wiem. Jakoś tak, no nie pozwalają stawać na nogę i tak dalej. Tu wrzucę Wam może parę ujęć ze szpitala.
И още вика една седмица, вика ще си я боли, вика корема, обаче ще се оправи, вика няма нищо.
Oczywiście trzeba było być na czczo, także wieczorem był ostatni posiłek i koniec jedzenia. I taką ładną koszulkę zakłada się do zabiegu, ale jedzie się razem z tym łóżkiem, na którym się leży i na nim się wraca. Także nie trzeba nigdzie przechodzić, nikt nie widzi, że tam się z tyłu coś odsuwa, <laughs> odkrywa. Jeśli chodzi o jedzenie, to był większy wybór, tylko mi się jeść nie chciało, to wzięłam cokolwiek, tak aby tylko, bo powiedzieli, że muszę zjeść przed wyjściem. Oni muszą zobaczyć, czy wszystko w porządku. Wszystko było dobrze, czułam się znakomicie. Prześwietlenie pooperacyjne stopy też wyglądało świetnie, także mogłam wyjść tego samego dnia i nie musiałam zostać na noc, co mi się bardzo nie uśmiechało. Także już przed 18, jakoś o 18 byłam w domu. Ja się zawsze jakichś takich zabiegów boję. Chyba każdy normalny człowiek nie idzie tak, a dobra, wszystko jest elegancko, fiu, fiu, fiu i lecę, co nie? Także ja już tu miałam w Ikazji robionych parę operacji, znaczy parę, dwie. No a to jest trzecia, bo miałam właśnie cieśń nadgarstka naprawianą w jednej i w drugiej ręce. A teraz sobie zrobiłam stopę, no i za jakiś czas drugą sobie zrobię. Ale miałam takiego stresa, że parę ostatnich nocy to w ogóle spać nie mogłam. Także tutaj mój słonik właśnie robi mi za idealnego podnóżka. Tak mi się wygodnie z nogą na nim leży. Mięciutki, fajny. Dostałam go od syna. Był jakiś czas temu. I co?
Jeśli byście chcieli wiedzieć coś więcej na temat tej operacji, właśnie jak to wszystko wygląda dokładnie, to piszcie, jeśli macie ochotę, bo ja tak z grubsza tylko powiem, właśnie tutaj parę zdjęć wrzucę, czy tam jakieś ujęcie. Ale ogólnie jestem na razie zadowolona, a co będzie, to zobaczę właśnie, no bo to jest w sumie jakby pierwszy dzień po operacji, to nie jestem w stanie za dużo nawet powiedzieć na ten moment. Także mam nadzieję, że nie będę później jakaś kulawa czy jakaś. Operacja trwała godzinę, no tam przygotowanie to tamto, ale już jak od momentu mnie uspania mnie, no to było godzinkę. Myślałam, że to będzie dłużej trwać, bo jak oglądałam kiedyś, teraz nie chciałam się stresować oglądaniem filmików na ten temat, bo jestem taka, że ja to wszystko czuję, widzę zaraz i mi się tutaj wszystko robi coś, no tu. Ale kiedyś dawniej jeszcze jak oglądałam, to właśnie nie wiem, jakim to było systemem robione tak naprawdę, takie przesuwanie tych kostek. No. No i cóż, no na razie jestem jeszcze w stresie, dobrze się czuję, wybudziłam się elegancko. Noga jeszcze nie jest w pełni władna, bo do 2 dni ma odchodzić to znieczulenie. No i zobaczymy. 6 tygodni w bucie ortopedycznym. Oczywiście jak leżę czy śpię, to nie muszę go mieć na nodze, ale właśnie do poruszania się, no to lepiej tak dla ochrony mieć ten but ortopedyczny. Kulę musiałam wypożyczyć sobie, to jest koszt euro 50 za dzień. I tak śmiesznie, bo w Ikazji się je dostaje, a oddaje się je zupełnie w innym punkcie. Także jeszcze tam, no, takie komplikacje pewnie idą do odkażania czy do czegoś. Tak myślę, ale nieważne, zgadywać nie będę. Także dziś dopiero zaczyna mnie ta noga jakby tak bardziej boleć, bo no wczoraj co? No mrowiło, mrowiło. Teraz też jeszcze mrowi, ale już zaczynam coś tam, zaczynam próbować ruszać nią, ale to jeszcze to nie to. Ale takie czuję właśnie gorąco w niej. Także no mam nadzieję, że lekarze wiedzieli, co robili i mnie nie okaleczyli. Zobaczymy.
Jedyne leki, które mi zalecili przeciwbólowo po operacji do stosowania w domu, to paracetamol i ibuprofen. Nic poza tym.
Miałam właśnie przed samym zabiegiem sobie pochować te świąteczne rzeczy, ale stwierdziłam, że jak tu będę leżeć w salonie sobie, no to będzie mi przyjemniej, co nie? Bo ja to jestem taka minimalistka, tylko na święta u mnie jakieś pierdoły powystawiane są. A tak na co dzień to mam nie. A na co dzień to mam tak parę rzeczy tylko i tyle. Nie lubię sprzątać, tego przedstawiać później. U kogoś to mi się podoba, jak ktoś ma tak fajnie nastawione jakieś ładne rzeczy i w ogóle, ale jak ja sobie wyobrażę, że mam to, nie wiem, nawet co drugi, co trzeci dzień odkurzyć, pozmywać, to kto by mnie zmusił? <laughs> No także nie mam ani paznokci porobionych, ani nic, bo nie można było.
Witam się z Wami teraz kilka dni później i tak opowiem Wam mniej więcej, co się działo w tym czasie. W sumie niewiele, ale dość znaczne. Także po tym zabiegu, tak 3 dni po, można zdjąć opatrunki i się wykąpać w końcu tak porządnie. I to była niedziela, kiedy właśnie ściągałam ten opatrunek i się zdenerwowałam, jak zobaczyłam to, co zobaczyłam. Także w mojej ocenie niezbyt ciekawie to poszywali, zwłaszcza jedno miejsce. Drugie takie jest, mogłoby być też lepiej, ale dobra, mniejsza z tym. Także w poniedziałek zadzwoniłam, umówiłam się i jeszcze o 15 w poniedziałek pojechałam właśnie do lekarza, żeby to zobaczył. Powiedziałam, co mnie niepokoi. No i lekarz stwierdził, że póki noga jest spuchnięta, no to, że to zszycie, że ono się zejdzie. Ale ja mu tłumaczę, że no, ale ta skóra jest tak zszyta. Jak nawet się zejdzie, to jednak jest miejsce, jak to się później ściągnie, prawda? No ale dobra. Nic nie zrobili z tym. Zmienili mi tylko opatrunek i powiedzieli, że nie, tu wszystko jest dobrze, proszę nam zaufać i tak dalej. No. Także nie miałam wyjścia, wróciłam do domu i patrzę, co tam dalej, jak to się goi. Także w tym momencie opuchlizna dopiero jakby wczoraj zaczęła tak bardziej schodzić, czyli 7 dnia. Gdzieś mamy tłusty czwartek, tak jak chyba wspomniałam już. I co, no. Nadal nie staję na tą nogę, bo się boję, bo boli. No ale jednak te 6 tygodni najlepiej sobie tak swobodnie pochillować. Także w tym momencie nic nie robię, księżniczkuję, kawkę sobie piję. Wszystko mi przynoszą, pod nos zabierają. No i cóż. Także nie pozostaje mi nic innego, jak czekać tylko na efekty i 15 mam wizytę u lekarza kontrolną. Zobaczymy, co powie dalej. Jeśli jesteście ciekawi i chcielibyście poznać więcej szczegółów o takim zabiegu właśnie, zwłaszcza tu w Holandii, bo myślę, że w Polsce może wyglądać to inaczej trochę, to zadawajcie pytania w komentarzach, ja postaram się odpowiadać, a jeśli uzbiera się dość sporo komentarzy z zapytaniem o taki zabieg, to może nagram jeszcze jednego vloga na ten temat. Tak już konkretnie pod Wasze pytania. Także dziękuję, że tu jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Pa!